Nie tak dawno portale plotkarskie rozpisywały się o manipulującym kobietami oszuście z Tindera, aktualnie zaś w centrum uwagi znajduje się żurnalista, zadłużony na kilkaset tysięcy. W gronie krętaczy znajduje się również nieco zapomniany Wojciech z Zanzibaru, który przez długi czas gościł w rajskim kraju polskich celebrytów. Okazało się, że przedsiębiorczy hotelarz w przeszłości był skazany za oszustwa. Finalnie mężczyzna zmuszony był do zawieszenia działalności, o czym poinformował internautów w lutym tego roku. Polacy, którzy wcześniej zdążyli wykupić wycieczkę na Zanzibar, nie kryli swojego oburzenia nagłą decyzją i narzekali na brak jakiegokolwiek kontaktu ze strony Wojciecha. Podejrzaną sprawę pod lupę wzięli dziennikarze Uwagi, którzy skontaktowali się z ofiarami hotelarskiego krętacza, określanego w reportażu jako Wojciech Rzet. Mieliśmy tu przyjechać na fajne wakacje, a teraz się boimy. Z tego co wiemy, właściciel nie płaci tutejszym ludziom już od dwóch miesięcy. Nie wiemy, jak wrócimy, my się po prostu boimy, mówiła jedna z Polek, która w lutym przebywała w obiekcie należącym do Wojciecha i znalazła się w trudnej sytuacji po nagłym komunikacie właściciela. Głos zabrała również kolejna turystka, która na wakacje przyjechała z trzema innymi dorosłymi oraz dwójką dzieci, w tym jedenastomiesięcznym. Na chwilę obecną nie ma kontaktu z nikim. Tu jest mnóstwo dzieci i one się boją, relacjonowała z zanzibarskiej plaży. Było dużo promocji, kiedy właściciel już wiedział, że ma problemy. Robił to po to, żeby zgarnąć jak najwięcej pieniędzy, wspominała, przypominając treść ofert Wojciecha. Przebywający na miejscu goście z odrazą opisywali wygląd obiektów, mówiąc, że panował tam jeden wielki syf, a warunki sanitarne były skandaliczne. Osoby oszukane przez mężczyznę żaliły się na poniesione straty finansowe. Dwutygodniowe wakacje dla czteroosobowej rodziny to koszt piętnastu tysięcy złotych, ponadto trzeba było zapłacić za miejscową kryptowalutę, wymyśloną przez samego Wojciecha. W takim wypadku klientom trudno będzie uzyskać zwrot kosztów, ponieważ jak przyznała jedna z oszukanych kobiet, kupione pieniądze nie mają wartości. Mnóstwo osób znalazło się w niewygodnej sytuacji, zważywszy na to, że do tej pory właściciel zanzibarskiego raju nie nawiązał z nimi kontaktu w sprawie jakiejkolwiek rekompensaty. W tej chwili uciekł jak tchórz, burzyła się kolejna ofiara oszusta. Jak Wojciechowi z Zanzibaru udawało się przyciągać tłumy polskich turystów do swoich obiektów? Zdaniem jednej z osób biorących udział w reportażu, duże znaczenie miał jego wizerunek w mediach społecznościowych. Mężczyzna wykreował się na osobę godną zaufania, pokazując się w towarzystwie zadowolonych pracowników, dzięki czemu wszystko wydawało się piękne. Wojciech, o czym pisaliśmy już wcześniej, bardzo lubił promować swoje wakacje w raju za pomocą występów wielu celebrytów.